Halo, halo, hej, siemano, ja jestem Hawajes i witam was w następnym odcinku z gry Let's Play z Farming Simulator piętnaście Polish Farm sezon pierwszy i dzisiaj y, długo wyczekiwany odcinek, bo wyjeżdżam na targi rolnicze, planowałem to zrobić w dwa tysiące dwudziestym, jednak tak wyszło, że no nie pojechałem, ale akurat się dowiedziałem, niedługo mają być kolejne, więc stwierdziłem, że się wybieram, jest ósma rano, właśnie wstałem niedawno, tak. Co tutaj jeszcze? No, trzeba będzie tutaj wszystko pozamykać i jak będzie dziewiąta, to może wyjadę, może zdążę. No. Yy, no, więc tutaj sobie wszystko pozamykamy elegancko. O, dobra, tu jest zamknięte już, o, tutaj sześćdziesiątka stoi, ale zamknę, o, tutaj przyczepa. Rozrzutnik też stoi. Myślę w ogóle nowy kupić, bo ten to już stary. Yy, dobra, pyk, zamykamy, tak. No, co tutaj? Tutaj mam chyba wszystko pozamykane. Ta przyczepa to niech se stoi. No, tutaj tur. Presa, dobra, ja sądzę, że idę. Tam bele stoją, się nie wywaliły. Dobra, bramę otwieramy i wyjeżdżamy, tak. Pyk. I wsiadam, dobra. Ło, ale tu błota naniosłem. No tak, bo to trochę mokro i tego, i też jeździłem ostatnio i auta za-, zapomniałem umyć. Dobra. Sądzę, że jedziemy. Dobra. Pyk. I ruszamy. Zastanawiam mnie, co na tych targach będzie. Ja myślę sobie tam kilka rzeczy pokupywać i stare, yy, starych się pozbyć. Oj. Tak. Generalnie. Jak nie wiem, pięćdziesiąt w terenie zabudowanym, to będę jechał czterdzieści, już tam czterdzieści trzy, coś takiego może jadę, tak. A dobra, tu już zwolnimy sobie. Nic nie jedzie, nie, to skręcamy. Powoli, powoli skręcamy. O, tutaj powinienem trochę zwolnić, bo tutaj są te, no. Jak to? No tutaj są, o, te płyty, to powinienem wolniej trochę przejechać, bo tutaj prąd kopali i gmina nie zrobiła asfaltu jeszcze nowego. Teraz sądzę, że sobie trochę przyspieszę, bo niby teren zabudowany się skończył, a jeszcze Grabina jest miejscowość.
O. Tutaj widzę tego, remonty trwają jakieś, tak trochę zjadę, żeby tam nic nie zahaczyć. Kanalizację kopią. Tylko żebym teraz nie przegapił, bo to gdzieś w lewo, żeby na drogę wojewódzką wyjechać. Trochę zwolnię, lewo, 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 trzeba szukać, patrzeć, bo to zaraz powinienem skręcać. Dobra, tak się zastanawiałem, ale chyba nie przegapiłem tutaj. A dobra, to tutaj chyba za tymi krzaczorami? Tak, tutaj jest asfalt. Się skręca, o, tutaj. Dobra. O, tu jakieś gruzy. Ciekawie tu jest. Dawno tu nie jeździłem w sumie. Strasznie wąski asfalt tu jest, ale dobra. Jadę ulicą. Tak. Który zakręt, trzeba uważać. Jechałem em, z głównej drogi, nie chciałem wam tro-, nie chciałem wam przynudzać. Jestem już w drodze mniej więcej na te targi. Jestem jeszcze w innej miejscowości niż powinienem być, bo targi są w miejscowości Nowa Wieś, a ja jestem chyba, nie wiem, się zaraz dowiem, chyba na Dolnośląskiej wsi, no to no. Jedziemy. O, o, tu trzeba, widzę, uważać, bo tutaj chociaż są szersze drogi, ale też jest trochę czterdzieści, dobra, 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 to trzeba zwolnić. czterdzieści, czterdzieści. O! He. Ale tu są zakręty, to trzeba przyznać. O! Dobra. Ten mój fiacior to już stary i tak trochę średnio chce mu się ruszać, ale cóż. Nic nie poradzę. O, jakaś stara tego obora tam. O. Teraz chyba trzeba... No, tutaj prosto to jest chyba już. Migacza dam, żeby nie było, że... Chociaż policji tu chyba nie powinno być. O, tu też jakieś stare płoty. Dobra, trochę przyspieszę, nie wiem, jak daleko jeszcze do głównej drogi. Chyba, o, jest już jakaś droga tam główna, czy coś. No, coś tam jest. To już trochę zwolnię i kierunkowskaz dam. Nic nie jedzie, nic nie jedzie, ja już zaczynam sz-, wcześniej ruszać trochę, bo ten mój fiacior to... O, a tu widzę stary trochę asfalt, ale tam już trudno, pojadę trochę szybciej. Ale tu fajnie się nawet jeździ, o. Jak będzie znak Nowa Wieś, to muszę trochę shamować, bo to gdzieś na początku chyba. O, jest.
Dobra. O, no i widać, że tutaj kurde tego targi rolnicze. Jakieś ciągniki stoją, nowsze, starsze, o. Ładnie tu nawet, no. Dobra, skręcamy. O! Heh. Muszę się nauczyć jeździć, tak. Tak to jest, jak się rzadko jeździ. Gdzie tu stanąć? Tutaj. Tutaj może będzie miejsce. No kurde, tutaj to nie będę. Chociaż w sumie tutaj, tak przy tym Volkswagenie. Nie no, tam przy wejściu. Jak on w ogóle stanął, że nie mógł się trochę wcisnąć, teraz nie mam. No, bo tutaj trzeba uważać, bo drogie rzeczy. Dobra, może nawrócę jakoś tutaj, jakoś przy tych, w tych krzakach czy gdzieś. Jakoś nawrócę. O, tu w ogóle jakieś pole jest. Nawrócę. O. Dobra, poszło. Tutaj w ogóle widzę cię tego. Dobra, tutaj przy tym drzewie, przy tym kaszlaku się wcisnę jakoś. Tylko... Nie no, no się poprawię już, bo... Żeby nie było, że będę wystawał trochę z drogi. Dobra. Idealnie stanąłem tutaj fiaciorem. Trochę w krzakach, ale dobra tam. No, nawet dużo odstępu zostało. No. Dobra, o, widzę, że tu jakiś nawet fajny kaszlaczek, no. Trochę ludzi się tu zjechało, ale dobra, no tu, żeby auta nie były, to... Ale jestem y, trochę wcześniej jeszcze, to dużo ludzi nie ma, albo raczej brak ludzi jeszcze. Nie wiem, czy tutaj mogę wejść, nie wiem, przejdę, tylko tak nie po kwiatkach, że tego podeptam. Jeszcze na mnie naskarżą. To, to chyba tak już do ozdoby, bo tego to chyba nikt nie kupi. Kopaczka jakaś stara, ręczna. O, a co to to w ogóle jest? J C B. Power, coś tam. Eko. Ekologiczne. O, kurde. O, za gruby jestem. O. No, to jest chyba ładowareczka jakaś, taka strasznie mała, ale... Dobra, o, ale tu duży tego ciągnik, to jest jakiś... Deutz-Fahr, to niemiecki. Yy, nie będę tego czytał, co, krzywo coś Niemcy nakleili, nieważne. Yy, J C B Fasco, Fascart, Fasquart. trzy tysiące dwieście trzydzieści. O, ci no to tutaj normalnie by można jeździć jak na błotnikach od sześćdziesiątki. Dobra, zejdę, bo jeszcze popsuję i... No. No, y, o! New Holland T sześć.
O, opa. O, jakiś rodzimy produkt, Ursus. O, ja bym się kłócił o to koło, bo założę się, że jak oni tu wjeżdżali, to no trochę mogli uszkodzić o ten krawężnik, ale w sumie jakiś strasznie wysoki ten krawężnik nie jest, może się tam nic nie stało. Przesadzam, tu jest T sześć. No, tutaj chyba nie wiem, tam mogę iść, chyba... Nie wiem, czy tam iść? Dobra, pójdę tu już. O, tutaj widzę, stąd pewnie wyciągają sprzęty jakieś, co mają tam pochowane. O, ale tu są duże tego rzeczy, o, jakieś stare rzeczy tego. O, koło zapasowe, ciekawe do jakiego ciągnika. O, panie, jak ja tu przejdę? Nie przejdę tu. O, <laughs> o, no chyba, że tu się... O, przecisłem się. O, tu jest następny takie samo J C B. Tu jest jakieś inne, to jest Fastguard y, osiem tysięcy trzysta dziesięć. Tak, takie coś. Ło, co to ma być? T dziewięć, New Holland. Tutaj jest T osiem. Strasznie duże. O, coś dla mnie, ale to później. O, tu są jakieś mniejsze ciągniczki. Tu jest New Holland T cztery. Taka sześćdziesiątka bym powiedział, tylko nowsza. O, Lindner jakiś. Steyr, to też znajome nawet. Hill, Hill, nie przeczytam tego. Hulman? Hi, Hi, U, O, Unlaut i Ulman. Nie, nieważne. Y, to jest Sam, Same. Fortis. Same Fortis. Tutaj mamy też T sześć. O, Deutz-Fahr jakiś starszy. sześć sześćdziesiąt jeden, tak? Dobrze to czytam chyba. O, C trzysta trzydzieści, ho, ho. Nawet bym powiedział, że może trochę lepsze ma przód tutaj od mojej trzydziestki, ale ciekawe jak ma z podnośnikiem. Kurde, zobaczę tu. Co? Halo, jak to? Tu akumulatorów nie ma, to pewnie trzeba się samemu kupić. Ja mam jeden i tak średnio podnosi. Yy, o, Massey i Ferguson widzę z turem. O, tu jakaś stara trzydziestka. Star, stara bardzo. To to nawet nie wiem, co to jest za ciągnik. Bu, bu, Bucher? Blusier? Blusier? Chyba tak to się odmienia, czyta. Jo, tutaj jest jakiś Lindner. Tutaj znowu Blusier, Bucher. To, to nie wiem, Hatz, nie wiem co to jest. To jest Deutz.
Hulirman, a to w tamtej firmy jest też tam ciągnik jakiś. Oj, tutaj znowu nie znam tej firmy, nie wiem, co to jest. A tu jest Schuller, Schuller. No. O, następna trzydziestka, ta też nawet ładna, tylko kierownica i, siod-, i siodełko takie słabe. No. O, tutaj jeszcze się przejdę, zobaczę. To jest jakaś J C B ładowarka. Presa nawet duża. Strasznie, to jest belująca? Kostki, pewnie takie wielkie te robi, ja pie. O, Sipma, ja mam podobną, tylko nalepki pewnie inne, bo to no, inny rok produkcji. Yy, far. O, taka Sipma by się przydała, no. Kurde, co tu się z tym dzieje? A nic, nic się nie stało. O, tu jest New Holland jakiś. O, taka Krone by była fajna. Presa też. Ciekawe, ile to kosztuje, dobra. Przejdę się jeszcze tutaj. Yy, zobaczę, co tutaj mają. O, tutaj widzę jakieś siewniczki. Nie, no ten to ładny jest, to jest Unia. O, tutaj jest jakiś Rolmaś, Polonez, czy jak to tam się nazywa, o, Poznaniak, ja mam podobnego. Yy, Ha, Hasia. Hasia. Yy, o, to jest do ziemniaków chyba. O, ale duże to jest tego, to jest Pottinger? No, jaki duży tytuł. A tutaj są jeszcze, właśnie, tutaj jest doczepione jeszcze tego, wały czy coś takiego, czy glebogryzarka. Wow. O, tu jest jakiś kon coś tam. Jak to się nazywa? Ko... nie wiem, Kocking czy jakoś tak. O, ładne tu są tego agregat, tylko taki trochę zardzewiały. O, tu są, widzę, jakieś tego. Y, to jest chyba do nasieczkę. Mm, jakiś kombajn. New Holland T C dziewięćdziesiąt. J C B jakieś. Znowu New Holland. I jakiś Liber. O, a tutaj stary wózek widłowy, tak. O, tutaj jest, widzę, jakieś stanowisko chyba Ursusa, bo mamy ciągnik. O, owijarka. O, takie coś mi sąsiad pożyczył. To jest Ursus T sto siedem... sto dwadzieścia siedem, tak. O, ale duży rozrzutnik, tak? Dobrze mówię, to jest rozrzutnik. O, kurde, nie wejdę tu, chyba że tak.
No, to jest rozrzutnik, bo widzę, że są te takie łańcuchy czy coś. O, trzydziestka, następna, dobra. To chyba tyle tutaj. Jeszcze się zapytam właśnie. Zapytam się, czy mają jakieś y, tego, bo nie widziałem jakiejś brony, takie sprawy. Zapytam się tutaj. New Holland i coś tam jeszcze. Dzień dobry. Y, panie, słuchaj pan, czy macie tutaj jakieś brony, takie coś? A, no dobra, to ja poczekam chwilę. Kurde, każą czekać, dobra, to poczekam już. Se usiądę tu, czy jak? Po, o, katalogi se pooglądam. Opa. New Holland. W tych katalogach, oj, oj, oj. Dobra. Y, tak, słucham. Już naszykowaliście tam? A, bo to musieliście powyciągać, tak? No dobra, to se pooglądam. Mm, dobra. To zobaczę, kurde, co, co i gdzie tutaj pokładli. O, tutaj są, widzę, jakieś brony, to są trójki. To tak średnio mi pasują. To są Jarmet. Tu są tego, jak to? A to ja to kiedyś miałem, to są wały posiewne, to takie sobie to jest. Co tu jeszcze jest? O, Unia, Max. To też jest nawet spoko się wydaje. O, wały. Oj, czegoś takiego szukałem, tak, brony piątki mechaniczne, tak. Nie, no to, to, to chyba biorę, tylko się muszę jeszcze dowiedzieć. Albo dobra, to powiem, że płacę przy odbiorze i tyle. Y, siewnik, Polonez, D. Aha, dobra, to jest Unia. Taki strasznie duży bym powiedział. Nie, czekaj, a ten jest taki sam, czy jak? No właśnie, to mnie zastanawia. Czy ten jest taki sam siewnik, czy co to, to, to jeszcze? Dobra, to ja powiem generalnie. I tam panu. I proszę pana, jeszcze mam jedno pytanie, a macie jakieś zgrabiarki, czy tam przetrząsarki, takie sprawy? Yy, no i jakby co, to ja chciałem jeszcze powiedzieć, że ja biorę y, te brony piątki. A, to mam się tam naszykować, żebyście wiedzieli, co pochować, a co zostawić, tak? Y, no, no ja bym chciał z dowozem do domu. No.
I dobra, to mam się naszykować. Dostałem kluczyk. Mówisz, że do jakiejś, że do żółtej trzydziestki, no to chyba do tej. O kuźde, dziwnie się tak czuję. Ale no dobra, to się naszykuję. Mam nadzieję, że nie będzie trochę tego dachowała czy coś. O kuźde, tu trzeba nawrócić. Dobra. To wezmę sobie te brony i to chyba tyle. No nawet się lepiej tą trzydziestką niby jeździ, tylko taka kierownica starawa. Tu jeszcze jedna, tutaj tych trzydziestek to dużo mają. Opa, opa, opa. Dobra, tam chyba podczepię. Kurde, zapomniałem, trzeba było nie zgasić. Dobra, i wsiadamy. Pięknie, podnosimy i jedziemy. O kurde, dobra. To wsiadamy i jedziemy. Tak. Tylko się muszę jeszcze dowiedzieć, gdzie to naszykować, żeby im też z drugiej strony nie przeszkadzało. Tu trzeba uważać, bo tutaj dużo rzeczy, a te brony jednak trochę szerokie nawet w odłożeniu są. No szersze jak traktor, bo się zapytam może pierw, ale... Albo dobra, najwyżej tutaj położę i tyle. Tutaj wjeżdżać chyba nikt nie wjeżdża. Pyk i odczepiamy, tak. Teraz ten siewniczek, tylko się boję, że ta trzydziestka trochę tego do przodu pójdzie, bo ona taką strasznie luźną ma tą przednią oś, pewnie za, pewnie tutaj często skręcała. No. Ale po, a poprzednio podobno były większe targi, a szkoda, może bym sobie coś jeszcze kupił. Dobra, ten siewniczek biorę. I się jeszcze dowiedziałem, że do niego jest zestaw, ale powiedzieli, że zestaw muszą jeszcze domówić z innego miejsca. Yy, no ten agregacik pod to. Że siewnik mi dają, ale że to przyjedzie tam do mnie. O. Dobra. Pyk, ładnie. Tutaj podnosimy, poszło. Ale no, trzeba przyznać, że ta trzydziestka nawet dobrze podnosi, bo moja to jest słaba już. Podoba mi się ta trzydziestka czerwona o tyle, że ma nawet fajną przednią oś, bo ma lepsze koła trochę. Ale to tam błotniki ma też okrągłe, nie kwadratowe. <laughs> Dobra, tu trzeba uważać. O, tu bramka. Dobra, nigdzie nie uderzyłem. Bo tutaj ciasno strasznie jest, to trzeba tego. Pyk, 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 o. O, żebym tutaj im nie wybił czegoś, okna czy czegoś. Bo to siewniczek to trzeba, o, i na miejsce. I odczepiamy. Jeszcze się zapytam. Panie, panie. A jakieś tego zgrabiarki to, to, by, to wyciągniecie też, bo ja bym chciał se pooglądać. No dobra, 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 to tam. Ja poczekam, to idź tam pan. Kuźde, dostałem katalog. O, i tu są, kuźde, C, y, marki. O. Dobra, o. Ta mola niech będzie. Nie dziękuję. I co, sądzę, że z tego filmu to by było na tyle. Ja już udaję się na Podkarpacie do siebie. Zakupy zrobione. Co, pamiętajcie pozostawić łapkę w górę i subika. Elo.